Ten bieg na pewno łączy, ten bieg na pewno będzie wszystkich tutaj do kultury fizycznej i do sportu zbliżał. Także szanowni Państwo, zostało nam dokładnie osiem minut, może osiem z delikatnym kawałkiem, ale to oczywiście jak dostaniemy sygnał od S T S-u, to wtedy będziemy, proszę Państwa, ten bieg powoli ruszać. Pana Michała Zielińskiego, czyli małżonkę i syna Bohdana Zielińskiego, patrona tego biegu. Wielkie brawa, proszę Państwa. Zapraszamy pana Rafała Krzykałę. Jest z nami Rafał. Gdzieś widziałem, Rafał jest, tak jest, oczywiście zapraszamy. Jest z nami, proszę Państwa, pan Mariusz Skórnicki. Oj, tu mi pan zasłonił, a bez tego to ja nic nie będę widział. <laughs> Wiceprezes Banku Spółdzielczego Duszniki. Jest pan. A no i to się chwali, proszę Państwa. I tak w przyszłym roku wszyscy będą. Ale panie, pan, panie wojewodo, obiecał mi dwa lata temu, pamięta pan. I cały czas nie ma pan stroju sportowego. Tyle czasu. Ale może w przyszłym roku wierzę w to, że pan to zrobi. Zapraszam także panią Karolinę Miarkę. Pani Karolina jest z nami. I zapraszam także, tak, prezes Donisamy i którzy... I pan Michał Karwacki zapraszam. I oczywiście witamy także radnych miasta gminy Szamotuły. Bartku, oddajemy głos w takim razie, oddaję swój mikrofon, żeby nie było sprzężenia. Pan Michał Zieliński.
Witajcie, cieszę się, że jesteście z nami tutaj już po raz piąty. Mam nadzieję, że przebiegniecie szybko, bez żadnych kontuzji. Pogoda jest świetna, trasa jest przygotowana, życzę Wam powodzenia i mam nadzieję, że spotkamy się również podczas szóstej Szamotulskiej Nocnej Piątki imienia Bohdana Zielińskiego. Ja jeszcze oddam głos panu Michałowi Zielińskiemu, żeby dwa słowa do Was powiedział. Powodzenia!
Szanowni, miło Was widzieć po raz kolejny w Szamotułach na Nocnej Piątce. Ja przede wszystkim chciałem Wam życzyć dobrej zabawy, dobrych wyników i przede wszystkim satysfakcji. I z tego, że możemy się cieszyć, że jesteśmy właśnie w tym miejscu. Wszystkiego dobrego.
Wielkie dzięki, wielkie brawa. Pan Michał Zieliński, pani Ania Zielińska i proszę Państwa wszyscy nasi patroni, partnerzy tego biegu. Dla nich wielkie, wielkie brawa od kibiców, od biegaczy, którzy pojawili się tak licznie dzisiaj na Szamotulskiej Nocnej Piątce w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Zostały dwie minuty i teraz finałowe odliczanie. Wolontariuszy już proszę o podejście tutaj do mnie, możecie zejść z trasy i po, popatrzcie, czy nikogo tam na trasie nie ma. Biegacze, proszę dwa kroki do przodu, tak żeby przed tą gumą niebieską stanąć. I proszę Państwa, zostało no dokładnie dwie minuty. The final countdown za chwilę się pojawi w głośnikach, a my będziemy te dwie minuty starali się Wam ubarwić jeszcze jakimiś ostatnimi statystykami. Ja myślę, że tutaj ci, którzy stoją w pierwszym rzędzie, to już są przygotowani na wynik co najmniej czternaście i pół minuty, być może nawet zejdą niżej. Przypominam, czternaście trzydzieści osiem jest rekordem trasy mężczyzn, osiemnaście trzydzieści sześć rekordem trasy kobiet i z tym rekordami się bijemy. Została ostatnia minuta, nie słyszę The Final Countdown, ale ja nawet jak nie usłyszę, to sam sobie będę odliczał, proszę Państwa. Mamy tą ostatnią minutę, a kto ma pistolet? Pan Michał Zieliński teraz ma pistolet, tak jest. Także nie waha się go użyć za chwileczkę, dokładnie.
I mamy, proszę Państwa, Europe The Final Countdown i za chwileczkę, już za czterdzieści pięć sekund, ostatnie chwile, proszę Państwa, przed rozpoczęciem piątej edycji Szamotulskiej Nocnej Piątki. Wszyscy sprawdzamy, czy jesteśmy gotowi, czy wszystko jest gotowe, czy, czy mamy chipy, czy mamy znaczniki startowe, czy to wszystko jest z nami w tej chwili przyczepione. Zostało dokładnie trzydzieści sekund, proszę Państwa. trzydzieści sekund, a umawialiśmy się, że odliczamy od piętnastu. Od piętnastu sekund w dół będziemy odliczać, a zostało już w tej chwili tylko dwadzieścia pięć. To jest bardzo mało czasu. Wszyscy są już naprawdę niewiarygodnie podnieceni. To się udziela każdemu, myślę, że na tej sali, na tej sali, nie mówię na sali, ale na tej ulicy Sportowej Szamotułach. I mamy za chwilę piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i start, proszę Państwa, i ruszyli na trasę piątej edycji Szamotulskiej Nocnej Piątki imienia Bohdana Zielińskiego. pięćset pięćdziesiąt osób, a może nawet pięćset pięćdziesiąt pięć. Tata, tata, tu z tyłu fantastyczny doping. Nie wiem, gdzie tata pobiegł, pewnie gdzieś tam biegnie. Uważajcie tylko, bardzo was proszę, uważajcie na starcie. Potem to się wszystko już rozłoży i będziecie sobie spokojnie biegli, nie w takim tłumie. Ale takich tłumów, proszę Państwa, na biegu w Szamotułach, na biegu Nocnej Piątce nie było jeszcze nigdy. Jest Wojciech Czerwowski, jeden z faworytów gospodarzy. No zobaczymy, czy dobiegnie. Miejmy nadzieję, że tak. Na pewno dobiegnie. Jest, proszę Państwa, Tomasz Lurka, jeden z lepszych biegaczy z tego miasta. I jest także, proszę Państwa, szamotulska policja, która także zasłużyła na wielkie brawa właśnie za to, że obsługuje nam ten bieg i pomaga. Tak jest. Od minuty i trzydziestu ośmiu sekund są na trasie, czyli za około dwunastu minut, dwunastu i pół minuty zobaczymy tam radiowóz policyjny, a to będzie oznaczało, że zwycięzca biegu dobiega do mety. Chwila przerwy przy muzyce i za chwileczkę wracamy. Informacja z prasy, proszę Państwa, na pierwszym miejscu e, przez strażaków podana informacja, zwycięzca z poprzedniego roku, czyli Błażej Wytwer, proszę Państwa, jest zdecydowanym liderem jak na razie. Zobaczymy, czy powtórzy wynik z zeszłego roku. W ubiegłym roku zakończył bieg z wynikiem, już tutaj posiłkuję się oczywiście informacjami, bo tu nie jestem w stanie takich rzeczy, proszę Państwa, spamiętać. Błażej Wytwer z Poznania miał piętnaście minut i szesnaście sekund. piętnaście minut i szesnaście sekund, a w tej chwili prowadzi e, i podobno z jakąś tam w miarę ustabilizowaną przewagą. Także Błażej Wytwer na miejscu pierwszym z Poznania, a kto dalej, to zobaczymy. Być może te informacje będą nam przekazywane, a nawet jakby nie były, proszę Państwa, to, to nie ma największego znaczenia. Największe znaczenie ma to, żeby wszyscy dobiegli tutaj szczęśliwo, zdrowo, no i żebyśmy tu wszyscy około dwudziestej trzeciej na scenie pogratulowali wszystkim zawodnikom i zawodniczkom wysiłku, a także porozdawali nagrody w różnych kategoriach, między innymi Kategoria dla najlepszych szamotulaków, prawda? Za nim jest samochód marki Kia, czyli jednego z naszych sponsorów. Policja teraz, z tego co wiem, chyba zjedzie na bok, a biegacz będzie już eskortowany tylko przez Kia. Aczkolwiek to, proszę Państwa, ma najmniejsze znaczenie. Najważniejsze jest to, że jak go zobaczymy tutaj gdzieś, ci szczególnie z przodu Państwo, którzy tam jesteście, jak go zobaczycie, to zróbcie tak, jest Błażej Wytwer, proszę Państwa, z Poznania, biegnie jako pierwszy, także powtórzy zwycięstwo. A czy powtórzy go? No już rekordu nie będzie, proszę Państwa, bo jest czternaście pięćdziesiąt dwa, ale to nie o to chodzi. W tej chwili już tylko bijemy brawo, żeby wbiegł na metę w fantastycznej formie. Na pewno wbiegnie, bo to jest, proszę Państwa, zawodowiec. To jest zawodnik, który biega nie od dzisiaj w tego typu biegach. Cały czas jeszcze jego sylwetki nie widzę. <laughs> Widzę tylko dzielnych szamotulskich policjantów, a biegacza póki co nie widzę, nie widzę, a może się mylę, gdzieś może jest. Powinien być tak oświetlony. Mamy kiję, no tak, on będzie za kiją. Tak, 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 proszę Państwa. Dziewczyny się przesuńcie, żeby kija mogła przejechać. Biegacz biegnie, tak, chyba jest po prawej stronie od samochodu, z mojej oczywiście perspektywy. I wielkie brawa, proszę Państwa, wbiega na metę, wbiega na metę Błażej Wytwer, e, zwycięzca Szamotulskiej Nocnej Piątki w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Wielkie, wielkie brawa, proszę Państwa, back to back, jak to mówią Amerykanie, rok po roku zwyciężył w fantastycznym stylu, zmęczony na pewno. I mamy następnego zawodnika, proszę Państwa, ale szybko miał tutaj Błażej konkurencję, a tym drugim zawodnikiem już za chwileczkę będę wiedział, mam nadzieję, jak tu się koledzy odświeży. Spokojnie, proszę Państwa, już mamy. Nie. Nie. Nie, tak. No i proszę Państwa, nadal bijemy brawo, bo mamy jeszcze miejsca na podium niezakończone. Tutaj prawdopodobnie trzecie miejsce w kategorii mężczyzn. A któż to będzie, to już za chwilę będziemy wiedzieć. Dzięki, mam nadzieję, technologii komputerowej, która pokaże nam tego zawodnika. Wielkie brawa za trzecie miejsce na mecie Szamotulskiej Nocnej Piątki, czyli podium mamy, proszę Państwa, ustalone. A teraz oczywiście czekamy na następnych, ale gdzieś podskórnie czekamy na pierwszą panią. Pierwszą panią, która powinna gdzieś za dwie minutki powinna być tutaj na mecie. Prowadzi, tak? Prowadzi, proszę Państwa, Marianna Sztos z Poznania również, czyli dzisiaj Poznań, proszę Państwa, Adidas Poznań, taki zespół. Marianna będzie prawdopodobnie zwyciężczynią, jeżeli będzie oczywiście miała numer startowy czterysta osiemdziesiąt sześć. Także, proszę Państwa, gdzie jest pierwsza pani? Jeszcze nie ma, jeszcze tam. Niech nam kibice krzykną, jak będzie pierwsza kobieta, żeby dziewczyny zdążyły wstać z tą szarfą i udekorować, no, udekorować, uświetnić jej przebiegnięcie linii mety właśnie tą szarfą z napisem Szamotulska Nocna Piątka. No na razie zdecydowanie tutaj panowie, następni dwójka też panowie, tutaj to, to na razie nie może mylić, ale być może tam dalej już będą jakieś panie, być może dalej będą jakieś panie, które wystartują, dobiegną na pierwszym miejscu.
Jeszcze mamy cały czas rekord klasy kobiet, jeżeli by dopadło, bo jest siedemnaście pięćdziesiąt cztery, a przypominam, że rekordem klasy kobiet było osiemnaście i za chwilkę powiem, osiemnaście dwadzieścia pięć, czyli jeszcze do rekordu klasy, proszę Państwa, troszkę mamy jeszcze dwadzieścia sekund. Jeżeli się pani Marianna zmieści w dwudziestu sekundach, no to będzie miała rekord klasy, ale to nie jest najważniejsze, proszę Państwa. Jeszcze w tym deszczu, wiadomo, nie, nie, nie trudno o poślizg, nie trudno o jakąś... Proszę, o, i właśnie Bartek każe podnieść, także proszę Państwa, Marianna Sztor z Poznania, osiemnaście dwadzieścia dwa, ma jeszcze trzy sekundy do pobicia rekordu trasy. Chyba tego nie będzie, aczkolwiek zobaczymy, jak to będzie na pomiarze oficjalnym. Oleż biegła imponująco, proszę Państwa. No i fantastycznie. I mamy drugą panią na mecie, już mamy drugą panią na mecie. Tak jest, wielkie brawa, gasimy stoper i idziemy się, proszę Państwa, przebierać. Oczywiście mówię do biegaczy.
Za nami piąta Szamotulska Nocna Piątka. Wygląda na to, że jest rekordem frekwencji wśród uczestników biegów dla dzieci, a także biegu nocnego. Bardzo cieszymy się. Pogoda nam na chwilę nie dopisała, ale już teraz wszystko jest ok. Zwycięzca Błażej Wyrwer z ubiegłego roku powtórzył swój wyczyn.
Państwa, duży szacun. Zobaczcie, ilu ich teraz biega, dlatego jeszcze raz prosimy tych wszystkich, którzy są tutaj obok nas, także wręczających, ale także stojących reporterów, dziennikarzy i tak dalej, o to, żebyście przechodzili do przodu, żebyście biegaczom dali wolne miejsce do rozbiegania tam w stronę pizzerii Alania, w stronę tutaj hotelu. No zobaczcie ten finisz teraz, zobaczcie ten finisz. Ja bardzo proszę tam uważać. Ależ poszli, proszę Państwa, poszli jak tak zwane łanie. Jeżeli jest potrzebna opieka medyczna, proszę Państwa, jesteśmy oczywiście przygotowani, także tuż za metą trzeba w prawo skręcić i będzie czekał ambulans, ale zresztą są także ratownicy medyczni, którzy pomogą w razie jakiegoś pół godziny to będą nerwowe pół godziny, bo to trzeba wszystko sprawdzić, czy się wszystko zgadza. I będziemy, proszę Państwa, za chwilę tych, którzy oczywiście potrzebują jakiejś tam pomocy medycznej, czegokolwiek, proszę Państwa, oczywiście zapraszamy do dobrze oznaczonych i tak, wielkie brawa dla tego pana, pięknie finiszuje z podniesiona w tak fantastyczny sposób dobiegają w tej chwili do mety. W kategorii mężczyzn Mateusz Cegłowski, na miejscu piątym Amadeusz Morski, na miejscu czwartym Patryk Sopata, na miejscu trzecim Przemysław Lasoń, na miejscu drugim Marek Wiła i na miejscu pierwszym Błażej Wytwer, zwycięzca rok po roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim, a także w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. To jest czołówka mężczyzn.
A wśród pań na miejscu szóstym Anna Turska, na miejscu piątym Jagna Proch, na miejscu czwartym Dorota Lutomska, na miejscu trzecim Anna Tkaczyk-Całka, na miejscu drugim jednak Marianna Sztor, na miejscu pierwszym Hanna Jaraszkiewicz. To jest lista najlepszych zawodniczek i zawodników, czyli pierwsza szóstka pań i pierwsza szóstka mężczyzn na szóstej edycji Szamotulskiej, piątej, przepraszam, poniosło mnie trochę już w przyszłym roku. Piąta edycja Szamotulskiej Nocnej Piątki. Powoli, powoli, proszę Państwa, sportowo się kończy, ale mamy jeszcze, proszę Państwa, co najmniej trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści minut sportowo. Mówię o wynikach najlepszych, ale dla każdego wynik oczywiście jest sprawą jak najbardziej indywidualną. Także, proszę Państwa, na trasie na pewno jeszcze co najmniej połowa zawodników, to na pewno.
To był bardzo dobry dzień dla biegaczy, bardzo e, interesujące e, rozmowy, ale też przede wszystkim bieg i dużo radości, zabawy. Na tym właśnie polega e, Szamotulska Piątka imienia Bohdana Zielińskiego. Na tym, że ludzie się tutaj dobrze czują, dobrze bawią e, i czerpią przyjemność z tego, że właśnie w tym miejscu w Szamotułach mogą się spotkać.
Serce czy jakoś tak, to nie ma żadnego znaczenia. Niektórzy zaczynają swoją przygodę z bieganiem, niektórzy biegają po raz enty, także proszę Państwa, lepiej zacząć właśnie od biegu. A teraz finisz pań. Chyba się ścigają. Tak jest. Jedna, druga, trzecia, czwarta. A tu piękny obrazek, proszę Państwa. Na trasie biegowej są wszyscy biegacze. A i faktycznie tutaj spostrzegawca Gabriela dostrzegła, że widać już koniec biegu. Też pani, a tam jeszcze pan jest, tak właśnie. Żeby nam go karetka nie przejechała, proszę Państwa, bo to by była dosyć paradoksalna sytuacja. I mamy, a nie, jeszcze mamy, jeszcze, jeszcze mamy zawodników na trasie, to jest prawie końcówka, jeszcze mamy chyba trzy osoby. A to nie, to nie był, proszę Państwa, koniec, to była karetka wezwana celowo. Tam dopiero na okolicach ulicy Staszica jest końcowy już samochód zamykający stawkę biegaczy. Także, proszę Państwa, stawka biegaczy została zamknięta.
I za chwilkę będziemy mieli, proszę Państwa, ostatni akcent tutaj sportowy, czyli wbiegnięcie ostatniego zawodnika, być może zawodniczki, tego oczywiście nie wiemy, bo w tej pogodzie, a bardziej w tym, w tym, w tym, w tym ciemnej otoczeniu nie jesteście w stanie z tej odległości tego dostrzec. Także proszę Państwa, jeszcze chwilka cierpliwości i Wasze brawa będą towarzyszyć tym ostatnim osobom, które biegają. E, tutaj także piękny obrazek, pan prowadzi panią. Mi się wydaje, że pan wcześniej już przebiegł, teraz się cofnął po swoją panią. Nie? Okej. Dobra, słuchajcie, mogło się pomylić. Tutaj to już nie wiem, dzieciaki chyba biegną z mamą, czy... Tak jest. Mogliście dzieciaki do końca dobiec.
Może być, bo Anita też nie dobiegła, nie widziałem. Co z nią była.
O, Milena biegnie. Milena, tak jest. To było potrzebne, proszę Państwa, trzeba było wcześniej powiedzieć, że Milena biegnie, to byś miał tam od Staszica już gotowe. Jezus Maria, jak się cieszycie. No i w ten oto sposób, proszę Państwa, do historii, można powiedzieć, sportowej, na razie historii, za chwilę będzie organizacyjna historia. Przeszedł bieg szamotulski, czyli Szamotulska Nocna Piątka. Zapraszamy o dosłownie dwadzieścia minut, żeby poczekać. Może się uda wcześniej, zobaczymy, jak to się wszystko pozlicza i będziemy, szanowni Państwo, zapraszać tutaj na, na dekorację i na zakończenie tego biegu od strony formalnej.
Liczymy, że za rok szósta Szamotulska Nocna Piątka też przy, przy takiej dużej frekwencji, a może i większej. Dziękujemy wszystkim sponsorom, dziękujemy osobom, które wspomagały nas wolontariacko. Mamy nadzieję, że będziecie z nami w przyszłym roku.